Dzień w minutę, Michał Kobosko. Rok temu o tej porze słyszeliśmy makabryczne wiadomości o liczbie zgonów we Francji, we Włoszech czy w Hiszpanii. Europa Środkowa wydawała się wtedy bardzo bezpieczna. Dziś, po 12 miesiącach, sytuacja się odwróciła. Cały świat słucha z narastającą obawą o liczbie nowych zakażeń i liczbie zgonów napływające z Czech, Słowacji, Węgier, a przede wszystkim z Polski. Jesteśmy na samym szczycie najczarniejszej listy. W tym kontekście ważne są, niezwykle kluczowe są dwa aspekty. Po pierwsze, proces szczepień. Wiemy, że w Polsce ten proces idzie ślamazarnie. Najpierw rząd mówił, że nie ma szczepionek. Dziś szczepionki już są, ale ludzie się ich obawiają. Ludzie nie chcą się szczepić. Dlatego rząd powinien zrobić absolutnie wszystko, by zmienić nasze nastawienie, by przekonywać nas do szczepień. Rząd powinien też dopuszczać do szczepień tak szybko jak się da coraz młodsze grupy wiekowe. Nie ma i nie będzie innej drogi do tego, byśmy mogli wrócić do jako takiej normalności. Sam osobiście liczę dni do momentu, gdy będę mógł się szczepić. Skorzystam z każdego preparatu, który będzie zatwierdzony i zweryfikowany przez Europejską Agencję Leków. Drugi aspekt to obostrzenia pandemiczne, to reżim, w jakim żyjemy. Tu rząd zdaje się być w totalnym chaosie. Decyzje podejmowane są z dnia na dzień, a ludzie żyją plotkami. Tak jak tą o możliwym wprowadzeniu zakazu przemieszczania się jeszcze przed świętami Wielkiej Nocy. Być może taki zakaz okaże się konieczny, ale żeby go skutecznie wprowadzić, rząd, Rada Ministrów musiałaby najpierw wprowadzić na terenie całego kraju stan klęski żywiołowej. Na razie jest tak, że rząd rządzi nami od roku rozporządzeniami, a sądy potem anulują kary, mandaty nakładane właśnie na podstawie tych rozporządzeń. Naprawdę, skończcie z tą amatorszczyzną, skończcie z tą prowizorką, zanim będzie za późno.